Cześć, witajcie! Witam się z Wami kawą w tym oślepiającym słońcu. Jest po prostu fantastyczne. Będę tu tak stać i się grzać. Aczkolwiek nie chcę się jeszcze cieszyć wiosną, bo wiem, że później nastąpi takie rozczarowanie przez marzec, przez kwiecień, jeszcze połowa lutego przed nami. Uff, więc nie chcę przedwcześnie się cieszyć wiosną, ale no, tak ładne słońce. Będę tu stać. Nawet na chwilę uchyliłam okno, ale no, wiosna to to <laughs> jeszcze nie jest. Wróciłam z paczkomatu. Kupiłam inną karmę dla Chestera, ale z tej samej firmy. Tutaj mam... Tutaj jest ta, co Chester bardzo lubi i zżera ją szybko dosyć. Bardzo mu smakuje. A to jest jakaś inna wersja. Też dla świni morskiej. Zobaczymy, jak ta mu posmakuje. Kupiłam taki dla gryzoni specjalny, bo wcześniej używałam dla kota i też był ok, taki o neutralizator zapachów. A teraz kupiłam dla gryzoni. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzał. Ten dla kota był ok, ale chciałam wytestować dla gryzoni i kupiłam Chesterowi takie legowisko. W sumie jest duże. Chester, to może ten Chester wcale nie jest taki grubiutki, jak mi się wydaje. No to jest ze sklepu Zdrowy Zwierzak. Yy... Zdrowy Zwierzak. Mogę Wam podlinkować, lubię ten sklep. Nieraz już tam zamawiałam, a druga paczka jest tu dla dzieci. Po pierwsze, tu muszę Wam powiedzieć o tym. To jest konik z nowej edycji My Little Pony, nowe pokolenie. I te koniki są tak piękne. Właśnie kupiłam Laurze i Glory po koniku. Ten jest dla Glory. Laury przyszedł wcześniej, więc i tak już było, że ojej, jedna ma, druga nie ma. No ale przyszedł ten dla Glorki. Tutaj jest w zestawie bransoletka, ale chciałam Wam polecić tę bajkę. Te koniki są tak ładnie narysowane, są tam takie fajne piosenki, ta bajka jest taka super, jest na Netflixie. Nowa, nowe pokolenie. Koniki Pony, nowe pokolenie. <clears throat> To jest Sunny, a Laura ma Izzy. Pokażę Wam później tą Izzy. To jest z serii Hasbro, znaczy z marki Hasbro. No pięknie są wykonane, nie jest to taki dziadowaty plastik. Więc jak Glorka wstanie, to Wam pokażę oba te koniki. I bajkę koniecznie obejrzyjcie, musicie po prostu, jest super.
E, a tu Wam tego nie będę linkować, bo się zdenerwowałam, bo yy, dostaliśmy nie te tatuaże, co trzeba. W sensie nie wszystkie, ale część, yy, więc nie będę Wam linkować. W każdym razie yy, był taki wypadek, że yy, Dawid postawił nawilżacz powietrza na biurku u Laury. Laura go niechcący przewróciła i zalało jej szufladę z tatuażami. Wszystkie tatuaże, które miała, się po prostu zepsuły. Więc obiecałam jej, że te tatuaże odkupimy. Yy, no, żeby z powrotem miała swoją kolekcję. No i kurde, dostała jakieś samochody, ona się z samochodów nie ucieszy. Pająki to jeszcze, ale no cóż, to sprezentujemy. Są fani samochodów i pająków. Laura z pająków się ucieszy, myślę. Są dwie paczki, więc z pająków się ucieszy. Morskie stworzonka, no spoko. No miały być jeszcze syrenki, są koniki, no okej. Kwiatki i biedronki to zamawiałam, koniki zamawiałam. Brakuje mi syrenek. Ich nie wiem, czy nie smoków. Kurczę, takie smoczki, nie wiem, coś tu jest pomieszane, więc nie jestem zachwycona. Kupiłam też temperówkę. Ta temperówka akurat jest śmieszna, to jest taki królik, co mu się ruszają zęby. Ja w ogóle myślę o tym, żeby kupić taką elektryczną temperówkę, bo jednak czasem te palce bolą już od tego temperowania, ale ta jest sweetaśna. I dwie rzeczy jeszcze tutaj mam. To są szablony. Wiecie co, tu pod spodem jest obrazek, natomiast to jest taki zwykły szablon plastikowy. Marka to jest Koch i Nor, nie wiem jak to się czyta, nie wiem jaka to jest, muszę w, na, w translate to wpisać i się dowiem. I to są takie łąkowe wzory. Zauważyłam, że Laura bardzo lubi odrysowywać z szablonów i w przedszkolu, i u kuzynostwa, więc kupiłam jej taką jedną łąkową, a drugą księżniczkową. No, Laura i Gloria, one obie będą mieć z tego radoch, radochę. Tu są jakieś korony, dziewczyny, no i z tyłu są jeszcze kolorowanki dodatkowo. Tutaj jest taki pomysł, jak po odrysowaniu tego szablonu można uzupełnić go w środku. To jest fajne, że to pokazali. I tu też, bo czasami są te szablony i w sumie odrysuje człowiek i nie wiadomo, co z tym zrobić. A tutaj jest i w wersji kolorowej pokazane, i w wersji czarno-białej pokazane. I na szczęście szablony są te, które chciałam, nic nie pomylone. No to idę, idę posprzątać Chesterowi. Zapoznam go z nowym leżakiem. I tak. Jak chodzi o ten zapach, to właśnie go powąchałam i powiem Wam, że aż to jest zapach z mojego dzieciństwa. Z tym takim kojarzy mi się takim, takim białym, takim trójkątnym, pionowym zapachem z takimi paskami, który miał w środku taką zieloną, taki żel, taką galaretkę twardą. Twardą galaretkę, no taką nie, że, że to się lało, taki żel, tylko taką bardziej stałą galaretkę i ona się tak kurczyła w miarę, jak on się wykorzystywał. Tam przez te paski było widać, że już jest coraz mniej tej galaretki. Tak jakby wysychał i to jest ten zapach, taki chamski, leśny e, zapach. Zobaczymy. Tak naprawdę to zapach pewnie się i tak ulotni. Bardziej chodzi o to, żeby neutralizował zapach siuśków. Więc zobaczymy, jak to będzie. Ale normalnie zapach z dzieciństwa. O, Laura przyniosła drugiego konika. Tak, to jest ten od Laury. Tak, Laury konik.
To.
I on ma róg, tak, bo to jest jednorożec i ma koronę. Róg się nie odczepia. Oho. No nie, to nie da się, wiesz? To nie, to możesz zdjąć. Koronę. Tak. A róg nie. O, o. O, o, ej.
Mama.
Uszy mu chcesz zdjąć. Czy głowę całą. Głowa się nie zdejmuje. Chciałam wam pokazać zapiekankę z Biedronki. Moja sąsiadka mówi, że jest dobra, więc prawdopodobnie jest dobra. I tak sobie myślę, żeby ją zjeść, chociaż nie chce mi się jeść, ale chce mi się spróbować tej zapiekanki. Wrzuca się ją na dwanaście minut do piekarnika, taką zamrożoną. Czekajcie, zobaczymy, jaka jest w środku. Tak wygląda. Poprzekładałam kiełbaski, żeby były w miarę na środku wszystkie. No i co? Prezentuje się całkiem apetycznie. Jak wiecie, że jestem plażową zbieraczką, właśnie przeżyłam taki zachwyt. Trafiłam na taki profil na Instagramie. Jezu, że się normalnie, normalnie się posikam z, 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 tak mi się podobają te rzeczy. Taki profil. Jezu, są tak piękne. Zobaczcie, jaka syrena. To jest z patyczków. Słuchajcie, chciałam wam pokazać dziś tak smaki dzieciństwa, czyli krokiety. Właśnie sobie nagrzewałam piekarnik na śniadaniu. Na śniadaniu. <laughs> To powiedzmy na śniadanie. Kawę już widzicie, już trochę upiłam. I mam tu, i kupiłam ostatnio w Biedrze, nigdy nie jadłam tych czekoladek, a tak na mnie spojrzały. I dużo rzeczy ostatnio w Biedronce na mnie spojrzało, aczkolwiek nie nagrywałam haulu. Zobaczcie, tyle ich tu jest. Zjadłam tą z nadzieniem mlecznym i tamtą chyba karmelowa, to jest z chrupkami i obie były bardzo smaczne. Te są truskawkowe, a reszta to nie wiem. Wiecie co, źle się czuję. Złapałam od Glorki znowu coś. Siedzę i pod kocykiem wzięłam sobie książkę. O Jezu, mam herbatę gorącą. E, chciałam wam powiedzieć, że kurczę, ta książka to chyba nie jest mój typ lektury. W sensie Tyle przeczytałam. I zastanawiam się, czy, czy dalej brnąć, czy nie, bo po pierwsze jest to kolejna część serii. I jest tu pierdyliard bohaterów. To jest ta część, a tutaj są wcześniejsze. Jest tu pierdyliard bohaterów. Każdy ma jakąś swoją historię. Co ciekawe, średnio mnie interesują te historie, bo no mniej więcej, no wiecie, nie chcę robić jakichś dużych spoilerów, ale tak w skrócie z tego, co wywnioskowałam z tych stu stron, no to jest coś takiego, że główna bohaterka odziedziczyła dom i tutaj opisy są piękne, przynajmniej takie nie za długie, ale takie ładne, klimatyczne. To mi się podoba. I ta główna bohaterka odziedziczyła dom po babce, która jest równocześnie babką jej narzeczonego, z którym nie jest w ciąży, ponieważ zostawiła swojego męża, e, dlatego że ten mąż zdradził ją z jej siostrą. I wiecie, i tutaj są takie komplikacje różne, które mnie nie za bardzo interesują. Po prostu mam to gdzieś, kto z kim, kiedy i co. No ale dobra, sam, same te opisy tego domu są ciekawe. Tych postaci jest tutaj właśnie więcej. I każdy ma jakieś swoje przejścia. No i co? Aha, jest wątek właśnie takiego pogorzeliska. I ten wątek jest dosyć interesujący, aczkolwiek nie jest go tu dużo. I właśnie zapytam się, jak się kończy, bo trochę mam takie, po przeczytaniu tego wszystkiego, mam takie przeczucie, że historia tego pogorzeliska to po prostu będzie kolejne jakieś takie międzyludzki jakiś taki skandalik. Tak jak na przykład we wcześniejszych częściach prawdopodobnie skandalem było to, że tu nagle ona w ciąży, a jej mąż ją zdradza z siostrą. Mimo że to, to nie jest takie ordynarne ani nic. To nie jest jak telenowela peruwiańska. Niemniej jednak mnie trochę to irytuje. A skoro mnie to irytuje, to ja nie wiem, czy jest to sens dalej czytać, no bo, no bo ja traktuję jednak książki tak bardziej rozrywkowo. No. A tu nie za bardzo się rozrywam. No nie wiem, nie wiem. Tak czy siak język ta pani, pani Hanna Kowalewska bardzo ładny ma i ładnie pisze. Tylko to, nie, to chyba nie jest mój typ akcji, to mnie po prostu nie wciąga. No. Wiecie, czym się z wami dzisiaj witam? To jest... O, paruje mi. To jest mleko z czosnkiem. Dorzuciłam też imbir i jest tam miód. To jest moja e, trzecia porcja w ciągu ostatnich dni. I to jest coś, co mi pomaga, ale ble, jest niedobre. Pierwszy raz dodałam imbir. Zobaczymy.
No, mam świąteczne skarpety i idę pod kocyk. I chciałam Wam pokazać nasionka, które kupiliśmy z myślą o działce. Eee, no i to jest tak. O taki jakiś bób, to bardziej z myślą o Dawidzie. Chociaż ja też lubię bób, ale Dawid chyba bardziej, ale jest taki czerwony. Ciekawe. Później dynia ozdobna. Ciekawe, czy coś urośnie. Szczypiorek. Co tam mamy dalej? Fasolkę szparagową. Podobno to można zbierać tak jakby na bieżąco, więc fajnie, bo troszkę mnie martwią takie, wiecie, rzeczy, które trzeba zebrać raz i naraz i później nie wiadomo, co z tym <laughs> zrobić. A jak tak można zbierać po trochu, no to na bieżąco się zje. Por. Zawsze chciałam zasadzić por i zobaczyć, jak rośnie. Widziałam, że inni działkowcy mają por bardzo często, więc no może i, i mi coś urośnie. Laura wybrała sobie kwiatki, um, bo Laura będzie kwiatki sadzić. Tu jeszcze są. I tutaj jest tak, jakaś mieszanka antykomarowa, więc świetny wybór. Tutaj jest nagietek i tu jest jakaś jeszcze inna mieszanka. To jest spoko, bo będzie ją właśnie można na płot rzucić albo coś. I jeszcze gdzieś były jedne kwiatki, ale to pewnie dojdziemy. Mm, groch. To tak mi się coś kojarzy z dzieciństwem. Jak byliśmy dziećmi, to biegaliśmy i podjadaliśmy właśnie komuś bób i groch. Taki młody. Niezbyt to chwalebne, ale bardzo miłe wspomnienie. Rzodkiewka. Bardzo chciałam zasadzić rzodkiewkę. Normalna dynia. Podobno przy dyniach nie trzeba za dużo robić. Podobnie z cukiniami, że sadzicie to. Wiadomo, trzeba podlać czasem, ale no, nie trzeba cały czas biegać i leczyć i zapobiegać. Podobno. I podobno tak samo jest z cukinią, <laughs> więc się przekonam. E, papryczka ostra. Pietruszka, taka nać i do tego koperek. I tu jeszcze jest groszek taki cukrowy, taki pyszny na kanapki z serkiem białym, z pomidorem. Już to widzę oczami wyobraźni. I jeszcze jakieś kwiatki. Te są dla odmiany pachnące. I chciałabym jeszcze zdobyć coś, jakieś owoce, żeby dziewczyny bardziej zachęcić, może poziomki. Ogólnie to z tych rzeczy, które tu mam, to będę sadzić dosłownie po kilka ziarenek, tak eksperymentalnie. Nie zasadzę tego wszystkiego, bo chyba bym y, musiała być tylko w polu. No, chcę tak bardziej zobaczyć, co urośnie, jak urośnie, z czym jest więcej, mniej roboty, żeby mieć jakby taką naukę na przyszłość.
I no i co? I będę pewnie za tydzień, dwa się brać za wysiewanie tego, tak żeby stało i kiełkowało na balkonie, bo czytałam, że na przykład rzodkiewka może nie wyjść w domu, że w domu jest za ciepło dla rzodkiewki. No, ale już w lutym to znowu podobno troszkę za wcześnie, żeby na polu stało, no bo w sumie jeszcze może przyjść mróz. No więc plan jest na marzec, żeby wysiać coś do tego takiego, wiecie, tych małych kwadracików. Wiecie co, dłubię przy czosnku. Dostaliśmy tak dużo czosnku. Um, mm, to ja nie jestem w najlepszej formie, wiecie co, czosnek mi ostatnio uratował życie. E, pokazywałam Wam e, moją miksturę dzisiejszą. E, I tak sobie... Chester, ty nie lubisz czosnku. E, I tak sobie pomyślałam, że coś powiem Wam. O ile Chester mnie nie będzie zagłuszał. <coughs> No więc czosnek mi ostatnio uratował życie, gdyż mm, miałam znowu, yy, a to już u mnie jest ostatnio yy, takie systematycznie, że jak Gloria się rozchoruje, to później ona wychodzi, a mi łapie zatoki. No i strasznie mi złapało zatoki tym razem i y, albo już myślałam, że albo po prostu się umówię y, do lekarza, żeby dostać jakiś antybiotyk, bo już myślałam, że po prostu mm, dostanę kociokwiku. Y, no albo ten czosnek mi jeszcze został. No i ten czosnek to mi pomógł. Dzisiaj to po prostu się czuję fantastycznie, mimo że wciąż tam jeszcze, pewnie słychać mi trochę, ale no fantastycznie się dziś czuję w porównaniu z na przykład weekendem. No w każdym razie chciałam Wam powiedzieć, że Dawid jest z Laurą na basenie. Wcale, wiecie, jednak, jednak ja najbardziej lubię ćwiczyć w domu. Ostatnio robiłam tą zumbę, później jeszcze raz ją robiłam i chętnie bym sobie dziś zrobiła jeszcze, ale to może jak zrobię z czosnkiem. Bardzo mi się te zajęcia podobają. No.